Przypomnijmy, w lutym ubiegłego roku starostwo poinformowało, że Dom Pomocy Społecznej w Kołobrzegu będzie musiał zostać zamknięty. Centralizacja tego typu obiektów to zdaniem zarządu powiatu najlepsze rozwiązanie, tym bardziej w momencie problemów finansowych. Już w lipcu 2022 roku rozpoczęły się przenosiny pensjonariuszy Kołobrzeskiego Domu Pomocy Społecznej do Domu Pomocy Społecznej we Włościborzu, a w grudniu podczas sesji Rady Powiatu radni większością głosów przyjęli uchwałę o sprzedaży budynku po Domu Pomocy Społecznej w Kołobrzegu. Powiat ogłosił przetarg, wycena opiewała na kwotę blisko 2,5 miliona złotych. Zgłosił się jeden oferent i to z o wiele wyższą kwotą.
Jeżeli spełni wszelkie formalne kwestie, a przede wszystkim wpłaci wylicytowaną kwotę, będziemy mieli oto taki fakt, że obiekt przy ulicy Ogrodowej przejdzie na rzecz podmiotu komercyjnego.
Pieniądze ze sprzedaży mają zostać przeznaczone na rzecz Domu Pomocy Społecznej we Włościborzu i Gościnie.
Jakiś czas temu taka strategia została przyjęta, że w powiecie kołobrzeskim będą finansowane dwa domy pomocy społecznej we Włościborzu i w Gościnie. I to finansowanie musi być na wysokim poziomie, jak i ten poziom usług z każdym rokiem musi ulegać poprawie. I taka centralizacja plus likwidacja tego zamiejscowego oddziału Domu Pomocy Społecznej temu ma służyć. Środki, które zostały wynegocjowane na przetargu, zostaną przeznaczone przede wszystkim na rozbudowę infrastruktury zewnętrznej w obu DPS-ach, jak i na remonty. Tych potrzeb oczywiście jest dużo. Jutro mamy takie spotkanie z paniami dyrektorkami. Pewnie ten harmonogram zostanie przyjęty i w następnym roku zrealizowany.
A co powstanie w budynku po Domu Pomocy Społecznej w Kołobrzegu? Tego nie wiemy, ale jak mówi Jacek Kuś, dla tego terenu obowiązuje plan zagospodarowania przestrzennego i wysokość budynku musi być taka jak okoliczne nieruchomości.